Dobra. No naprawdę? O fuck, uciekam, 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 uciekam. Dobra, dobra. Chodź. Miał być inny plan. Panie cesarzu, kończymy tę zabawę. Raz i na zawsze. Panie cesarzu, gdzie jesteś? Wow. Przyszłem porozmawiać, ale nie mówię, że tak oryginalnie. No. Co? Chciałem panu dać małą propozycję. Hmm. Rozumiem pana, ale to trochę bez przesady. Możemy się zakumplować, pan mnie puści do domu, ja panu tu nie będę przeszkadzał, nie będę niszczył niczego panu, a za te drzwi to... Noż. Noż, kurwa, gdzie ty jesteś? Kurwa, na tronie, seriously? Jak ty się tam znalazłeś? Drzwi. Czekaj, kolejny portal? Wiedziałem. Gdzie ty? O, dobra, panie, dobra, dobra, po, pogadamy. O, pan jest rzeczywiście niewidzialny. I to trochę mnie martwi. Czekaj pana, zjem coś. Dobra, to jaki chce pan układ? Ja daję panu spokój i pan mnie puszcza przez portal. Dobra. Jezus, co to za zbroja? Czyli co, pan pozwoli, że wyjdę?
Dobra, chyba pan się nie martwi o te drzwi, że były tak rozwalone. Po prostu się wkurzyłem, bo to już trochę przesada. Pan tyle rządzi, robi krzywdy i chciał mnie pan złapać. Nie wiem dlaczego. trzydzieści procent. Mm. A, no tak. Dobra, mam klucz. Wow. Ej, wypuść mnie! Jeszcze mi powiesz, że to jest fałszywy portal, to cię rozwalę. No, nie wierzę w to. Ty sobie chyba, chłopie, żartujesz. Czemu ty jesteś, chłopie, niewidzialny? Myślałem, że cesarz się będzie chciał pokazać, z takiej strony jest taki, ale... Pan jest jakiś inny. Czego chcesz? Rzeczywiście... Co? Ci nie, nie, nie mogę walnąć? O, e, typie. Że to jest trochę nie w porządku, że ty mnie bijesz, a ja ci nie mogę, nie? Kurde, sam wy, wypierniczaj. Uuu. Takie pytanie, ile, ile ten miecz ma damage'a? Takie pytanie, e, jak pan go stworzył w ogóle? Bo mi się nigdy to nie udało, ja ino mam żelazny miecz, no wie pan jak to jest. No, taki z powodu y, dziwnych... A nie. To jest kurna oszustwo, że ja się nie mogę zbić. No szczerze bym tam powiedział, że to bardzo z... To takie... Kijowe. Z pana strony. Ta dziura wyszła niezła. Eee, panie. Ile pan już tu żyje? Dalej taki niemówny? No nieźle. Hmm. Ja trochę kijowo pana.
Czy trzyma pan tu jakichś ludzi, męczy ich, czy co? Nie, zostaw mnie. No pana, nie, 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 nie. Lubi pan T N T, prawda? To jest taki... Um... I to jest oszustwo, że zombiak jeszcze na mnie. No pan, no to jest oszustwo już. Czyli pan nie chce już? Nie chce pan już? Że pan nie chce, żeby już tu był, tak? Obiecuję, że to będzie ostatnia szkoda. Obiecuję. Obiecuję, że już panu nic nie wysadzę. Przysięgam. Luneta. Pan ma taką nie, niewidzialną otchłań, nie? To ty wszystko zaplanowałeś. To ty. Nie! Typie! Pog... Au! Pogrzało cię, typie! Dobra, dobra, spoko, spoko. No, pytanie. E... O kurna, ile tego jest? Nie! O kurde, dobra, dobra. Okej, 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 okej. Pan ma twarz? Dobra, dobra, będę już szedł. Będę już szedł. Dziękuję za miłą wizytę. To była bardzo rozsądna wizyta. Bardzo taka pięk... Piękna pana. Chcę z panem jeszcze pogadać. Panie! Nie pan tego nie robi. Ile pan ma lat? Pan ma dwa, jeden, trzy, siedem lat? Bo nie wiem. Zielone oczy. Widzowie, zapamiętajcie. Zielone oczy ma na cesarz i no. Mm. Serio? Znowu miksturę? Dobra, widzowie. Ja wchodzę, idę do kolejnego świata. Wchodzę i do kolejnego świata. Nieźle. Okej.